Siema, ja jestem Deluxe i witam was ponownie w grze Dead Space 2. Gra naprawdę zapowiada się obiecująco, więc nie traćmy czasu na zbędne gadania. Zaczynamy w tym miejscu, gdzie byliśmy. No i właśnie, chwilka sobie ściszę głos, bo tu trochę za głośno miałem. Co ja tu mam? Wow! Przypaliło cię. Wow. Wow, wow. No szukaj, szukaj. A, bo ja tak mam myszką, no. Tak? Coś znalazłem. Mam coś. Wow. Coś mi nie poszło, dobra, jeszcze raz. Teraz wiem, o co chodzi. Jeden element. Drugi. Trzeci ma być czerwony? Nie, nie, nie ma być czerwony. Kurde. Tak łatwo nie będzie, widzę. No i dobrze, ciekawe będzie. Mam. Jest trzeci element. Co jest? What the fuck? Dobra, już wiem, co mnie spotka. Więc będzie dobrze. Miałem go od razu zestrzelić, ale... No tak już bywa. Dobra, teraz szukam tych wszystkich elementów jeszcze raz. O, w tym samym miejscu nawet jest. Trzeci w tym samym miejscu. No dobrze napisali hard. Boom, headshot. Jak ta głowa leciała. Dobra. Kapuję, o co chodzi z tym slow move. Wow. No muszę szybko włączyć i szybko biec. Co jest? O co tutaj chodzi?
Głupi skaner. A, tak się bawi. A nie, myślałem, że B pisze, żeby tam wskoczyć. O, fajny jest rozłożnik tego. A, jak to nie działa? Kurde. Jak ja nie mam slow move'a? Dobra. Offline. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Aha. Dawaj mi slow move'a. Dobra. Bo to się tak ładuje. Dobra, też wiem już, o co tutaj chodzi. Weźmiemy sobie. Unlock it. Open. Czy będzie boom headshot? Co nie? Będzie. To wygląda jak kusza trochę teraz. Ale wypadł. Boom headshot. Wow. Bez głów chodzą nawet. Wow. I boom headshot. Another one. Kurde, tylko ciekawe, ile ja ammo mam, żebym się kiedyś nie zdziwił. No właśnie, już nie mam ammo. Takie coś to jest ammo, ja 6 mi daje? Ta. No niestety. Chciałem się zacząć trochę oszczędniej marnować naboje. Ale tu z nich też wyskakują, to jest dobrze. O tyle. Dobra, może tu będą jakieś naboje. O, są naboje. Jest ammo. Mam 15 amma. To nie jest tak źle, teraz sobie mogę nawet liczyć, ile mam.
Elevator. Znowu elevator. No dawaj mi go. Zjeżdżał chyba, dobra. Teraz wjeżdżamy. Na górę czy na dół? Nie mam pojęcia, ale jedziemy.
What the fuck?
Co się stało? Wow, co to jest? Co to jest? Z buta. Tak, tak, dog! Wow. A pierw sobie zbieram, bo czuję, że tu gdzieś będzie ammo jakieś. Dobra, co my tu jeszcze mamy? O, kasa może tu będzie. Jest kasa. Pewnie wiele rzeczy omijam, no ale niestety. Gdybym grał w Dead Space 1, to bym na pewno ich nie omijał. No smoking. Dobra, i tak nie palę. Wow, co jest? Co się dzieje? Ktoś statek zniszczył. Wow, i headshot. W trójkącik. Dobra, idziemy dalej. I co teraz? Aha. What the... <laughs> Dobre, a co zapiszę? Wypadł. To myślę, że mnie zaskoczysz, co? A cię save pointem zaskoczył. O, ammo wypadło. A chciałem go tylko dobić. Co to jest? Coś sobie tam wzięliśmy. Idziemy dalej. O, sklepik.
Inventory to CEC Engineering Loadout.
Shop. Select. Wow. Jakieś bronie, coś w tym stylu? Ile mam kasy? A armora mi daje, to dawaj mi to. Wchodzi jak jakiś koksu. Ta jest. Właśnie, armora dostaniesz. I co to będzie? Wow, ale ma pięknego armora. A teraz to możesz się koksić. Wow. No niezły nabytek. No nawet maskę ma. No jak? 1000 kasy nie chodzi po tych sklepikach. Dobra. Exit. Co ja tutaj mam? Ale to mogę kupić czy sprzedać, bo ja już... A nie, sprzedać nie. W żadnym wypadku nie sprzedam ammo. Co to jest safe? Dobra, nic tam nie ma. I dalej idziemy. No mamy już trochę ammo. Tyle nam wystarczy. Unlock it. Znowuż?
Entering vacuum.
O, fajnie. Wreszcie trochę światła. A co? Co jest? Coś się stało się. Dobra, już jestem. Chciałem trochę podgłośnić, bo za bardzo ściszyłem. Powera. Ale mam naładowanego fulla. Dobra. A ma nigdy nie za wiele. Locked. Dobra, że... What the fuck? Co to jest? O nie, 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 nie. Wow. Slow move. Slow move. Daj mu slow move'a. Ale to się odbija wszystko od niego.
Kurde, ale to i tak mi nic nie da strzelaniny. Zakładam, że ty mamy w niego. Dobra, poddaję się. Nie zastrzelę go tak. Ale to się nie bez potrzeby chyba świeci. A nie, bo tam było ammo. Co ja mam mu zrobić? Ładuj, ładuj, ładuj. Ale to się odbija. O, nie, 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 nie. Ale co ja mogę mu zrobić w takim razie? Uciec. Też rozwiązanie. Tylko jak? O, nie, nie, nie. 5 mu slow move'a. Kurde, wyrzuciłem. No to chcę, pobiegamy, bo nie wiem, co mam zrobić tutaj. Ładuj, ładuj, ładuj. I co ja mam tu zrobić niby? Tutaj nic nie zrobię. No nie mam pojęcia. Ale zaraz coś wymyślimy. Co to jest za okienko? To mów. O nie, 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 nie. Wow, co to jest? Ja się tak nie bawię. Kurde, gdzie mam tam iść w ogóle? Dziwna sytuacja. No dobra, jeszcze raz pójdziemy. Tylko muszę ogarnąć tutaj. Tu nic takiego właśnie nie ma. To nic nie włącza właśnie. I to mnie zastanawia. Pójdziemy sobie tutaj tak boczkiem. Rozwalimy sobie, weźmiemy amma. Aj, nie mogę wziąć.
Może z tym coś mamy zrobić? Jeśli tak lipnie to widzę tą naszą sytuację. Dawaj, naładuj mi. Dobra, chwila przerwy. Odładowania. Ale jak ja mam go zabić? Wow, wychodzi. Te kule właśnie się od niego odbijają jak... Daj mi z tą umowa. Skoczył. Wow, wow, ale skacze. A ja już kapuję, on chyba to musi wszystkie zniszczyć. Kurde. Fraps mi zaciął piłkę. Już kapuję, on musi te wszystkie zniszczyć TTT. I to się chyba zawali coś. A mam nadzieję, że nie na mnie. No dobra, niby wszystko zniszczył, ale co teraz? Czy ty myślisz o tym samym, co ja myślę? Wow. Kurde, zaciął mi dostęp. Dobra, i co jeszcze mogę tutaj zrobić? Wszystkie wieże rozwalone. Ładnie, elegancko. Tylko co teraz? Ale tam coś widzę, jakieś wejście jest. Wow, wypadł.
Nie wiem, ale go chyba raczej nie zastrzelimy, ale mogę się mylić. Ale slow move'a nie mam. Weźmiemy slow move'a i go zastrzelimy. Dobra, slow move. Lipnie to widzę to zastrzelanie go. Slow move, bo mam lepszy pomysł. Slow move. Dobra. Nie tak. Nie tędy droga. Wszystko fajnie, tylko jak go zabić. Kurde. Lipa, lipa, lipa. Wow. Dobra, czekajcie, ja to będę musiał ogarnąć szybko, bo no nie mam pojęcia. Zagadkowa ta gra jest. Boom. To co ze mnie zostało. Dobra, czekajcie chwilę, ja sobie pauznę i zaraz do was wracam. Dobra, już jestem, sorry za małe zamieszanie. Ale niestety, ten sposób jest taki prosty, a ja jestem taki tępy. No niestety, zdarzają się i takie awarie. Dobra. Teraz możemy się pobawić. Ojej. A dawaj, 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 ładuj. Wow.
Kto by pomyślał, że to się okaże takie łatwe? A ja będę mieć takie problemy. Nie, zdarzają się faile. Wow! Zgin, maszkaro.
Dana? I'm out of the hospital.
Okay, the tram station is just beyond the apartment block.
Hang on. I need more answers. How long have I been here?
3 years. Tiedemann found you floating in space near Aegis 7 and brought you here for study.
Why can't I remember anything?
The marker you found imprinted your brain with a self-replicating signal.
Dobra, zbierzemy sobie ammo, oni sobie pogadają.
The longer you're awake, the more the signal spreads. It's killing you, Isaac. Tiedemann tried to keep it in check with memory suppressants.
Well, you said you could fix it, right?
Only if you reach me in time. Tram station, get moving.
Obiektyw edit. No, odcinek się wydłużył przez to, ale akcja była, pokopali go, pokopali, dali radę. Zobaczę jeszcze na moją ilość ammo. No, dosyć mało tego jest. Życia mam full. Ile apteczki użyłem. Dobra, nic się nie stało. Nic tutaj nie ma, nic nie ma. Dobra, zobaczymy jeszcze tutaj. Nic ciekawego nie ma. O, kredyty są. Idziemy, kredyt zaciągniemy. Dobra. A to jest chyba jakieś urządzenie fajne. Wow. Czemu nie mogę? Locked. W ogóle nic nie ma. Czyli, że tu coś muszę zrobić. No problemu. Zaraz coś wymyślimy. Tak, tak, tak. Tam nic nie ma. Co tu mamy?
No jasne. I było. Kolejne fajne miejsce. Czołgamy się, czołgamy, czołgamy. I tak wychodzimy pięknie. Wow. Chapter 2. Mamy drugi rozdział. I bardzo fajnie. Co ja tutaj mogę kupić? Od razu mi pokazujcie. Line gun. Rifle gun. No niestety, na nic mi nie stać. Co to jest? Plazma cutter. A, to mogę sprzedać. Sell. Jest. To tylko do sprzedania. Dobra, a jak mogę w drugą stronę to powrócić sobie? A, shop. On se kupił, ale brakuje mi ciutka kasy. Dobra. Tyle to tam. Przeżyjemy. Ile mam HP? Mam full. P. Drzwi. Coś jeszcze tutaj mamy? Wow. Mogę sobie ulepszyć, ale to nie, chyba na lepszą broń, co nie? Co zostawimy. To jest słabe. HP? Co my tutaj mamy? Takie coś. Jeszcze tutaj coś. Energy, coś tam, coś tam. A to na razie nam nie jest potrzebne. Tej broni nie zamierzam ulepszać. Kombinezon na razie też nie. Zamierzam zainwestować w jakąś lepszą broń.
Co my tu jeszcze, coś jeszcze mamy tutaj ciekawego? No to cóż, tak byśmy zakończyli nasz długi pojedynek z bossem i szopki. Dlatego, żeby was zaciekawić, nie będę tutaj wchodzić, na następny raz sobie wejdę. Wejdziemy tam razem. Także się z wami żegnam. Jak się wam podobało, to możecie komentować, subskrybować, lajkować. Oczywiście jak się wam podobało. No to ja się z wami żegnam. Cześć wam i na razie.